Cześć, witajcie! Dzisiaj pierwszy raz w moim życiu spróbuję ścianki wspinaczkowej. Jedziemy. Jesteśmy na miejscu, jesteśmy w West Bouldering. Zobaczcie na to miejsce, jak ono wygląda. Po prostu tutaj jest to strasznie crazy. Co tu w ogóle się dzieje na tej ścianie? Za co ja mam się łapać? W ogóle what the fuck? Ale Dima wszystko mi wytłumaczy i będziemy się super bawić. O, zobacz, tu się wespniesz na samiusieńką górę. Dobra? Dobra. Nigdy tego nie robiłem, jestem mega podekscytowany. Zobaczycie, jak sobie super radzę. Wchodzimy. Nie miałem takich butów na sobie. Czuję się jak baletnica. Są takie ciaśniutkie. czterdzieści dwa. Tak, bo przymierzałem czterdzieści trzy i czterdzieści dwa. Teraz już wiecie, jaki mam rozmiar buta. Widać tutaj w powietrzu i zapach tej kredy takiej. Chodzi się w tych butach strasznie dziwnie. What? Ale to będzie wykańczające. I to jest tego typu ścianka, który, gdzie nie ma uprzęży. Wow, to jest normalnie cała siłownia. What?
Zostawię moje telefony tu.
We don't have water. Ogólnie Dima...
To jest bezpłatna, bezpłatna woda.
O, o okej. Ogólnie Dima jest z Białorusi i trochę średnio mówi po polsku, ale bardzo dobrze sobie daje radę, więc bądźcie dla niego mili, jak e, powie jakieś słowo inaczej niż powinno być.
Nic z tego nie rozumiem.
Nie no, serio?
Nie, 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 nie. nie.
Nie no, zrozumiem.
To żartuję, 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 żartuję.
On, on żartuje, tylko czasami mu się zapominają słówka. Rozgrzewka, widzowie. Fit check. No. Miękkie. Bardzo miękki materac, żeby spać z wysokości. Boulder tygodnia.
To jest skomplikowane.
Skomplikowane. I na czym to polega? Ja muszę się wspinać tylko na jednym kolorze. Czyli ktoś się wspina po samych czerwonych chociażby.
Szukasz numer i czy jest skomplikowane, czy nie jest ta trasa. Trzy, trzy jest okej.
Aha.
Ale potrzebujemy zaczynać.
Trzy. Szukamy jedyneczki, żeby było nam łatwo. Znaleźliśmy pierwszą trasę i to jest ta fioletowa trasa tutaj na samą górę. Dima leci pierwszy. O je. Yeah. Nie no, Dima. Easy peasy. Wow! Nie easy peasy, aha.
Ajajaj.
Most of the time your arms to be not, you want them to be like kind of loose and your legs bent. So you're not pulling, you're not pulling up because you'll get tired very quickly. So your arms are spread out and you make moves only after you feel like you're standing stable.
Dima jeszcze będzie mnie oglądał i pokazywał mi, czy ja dobrze to robię, czy nie. Aha. Yeah!
Awesome. Kopciuszki? Louboutins.
Walk a mile in these Louboutins.
Both arms inside and rub.
My watch.
Mhm, mhm.
O! Okej. Pierwszy raz używam czegoś takiego jak kreda na dłonie i już rozumiem, o co chodzi.
Mhm.
Bardzo grippy, tak bardzo łatwo mi jest złapać.
And for the start, you need to hold it with both arms and get off the ground. Nie, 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 nie. Fioletowa ta, fioletowa. Drugiej ru... Obie ręki, tak, tak.
Awesome! Yeah! Pierwsza trasa i przede mną, słuchajcie, zrobimy pięć tras. Piąta trasa jest bardzo trudna i zobaczymy, czy to, że jestem długi i chudziutki, pozwoli mi przejść piątą trasę.
Ten, ty czarny, czarny nazywa volumes, ich mogę dotykać zawsze. Doesn't matter, jaki, jaki trasy robisz, ale nie możesz dotykać takim, jeśli robisz czerwone trasy, nie możesz dotykać żółty, tak początek.
To jest początek trasy drugiej.
I to a niebieskie, nie, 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 to te czerwone jest.
To jest koniec trasy drugiej. Yes, sir. He going. He going. No. A to jest czerwone? Okej. O!
Złe, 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 złe.
Złe, złe. Więcej tego.
No ale Krzysiek bardzo dobrze to robi. Nie wierzę, że to jest jego pierwszy raz na tych. O kurwa. Woohoo!
Druga trasa zaliczona. Druga próba. Druga próba, druga próba. No, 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 dobrze, dobrze. Yeah! Yeah! Super! O, super! Mamy kolejną trasę, jest ona różowa i ona sięga tu, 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 tu.
Bardzo, bardzo chcę zrobić z pierwszego razu.
Okej. Okej. Idzie, idzie. A, to łatwiutko. Dawaj, dawaj, dawaj. Łatwo. Yeah. A, złapałeś się za szare. Do dołu?
Do dołu możesz, możesz wszystko dotykać.
A, nie, okej.
I widzisz, że jest taki szary z arrow. I one dlatego, żeby iść do dołu.
A, aha. Okej.
Thumbnail, thumbnail. Dima teraz robi hardkorową trasę, bo w ogóle on robi teraz takie bąbelki. To jest trójka. O, i on musi pójść tam na górę? What the fuck? Dobra, patrzymy na niego, jak sobie radzi. Okej. Okej. Dawaj, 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 dawaj. Yeah!
Obie ręki do tej.
Aha.
Bo tu jest dwa numera.
Aha, jak są dwa numerki, to trzeba mieć dwie, rę- dwie ręce.
Może być numerek tu jeden, tu jeden, to myślę, że jedna do tej, jedna do tej.
Aha. To jest trudne. O kurde.
Get up on this. You have to switch the weight of your body to this side. So the body is pulling you the opposite direction of the hold. Like that. <gasps>
No kurde.
Aha, aha, aha. And let yourself, tak, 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 tak. Wow. Professional. Profesjonalny.
Okej.
G G.
Okej. Trójka. Jest już skomplikowane. Tutaj mamy kolejną trójeczkę. I to jest różowa trasa. Zaczyna Dima kokainą. Leci i się nie poddaje. Yeah! Speedrun.
No.
Speedrun. To jest...
Szybko, szybko, szybko.
No.
Aha.
Znaleźliśmy taką ściankę zaraz obok. I tu jest czwóreczka. Zobaczcie, pod jakim kątem jest ta ściana. Ona jest pod takim kątem, że tutaj się ktoś nawet zesrał. To jest czwórka?
To jest czwórka, tak.
Ja pierdolę.
No, jeśli Krzysiek to może zrobić, to skończy mojego fitness journey. Wow. To jest, to jest, to jest, to jest, to jest dla ciebie.
O kur... Tu?
Aha. Tak.
No. Dobra, Dima teraz robi inną czwórkę. To jest masakra. Aha, czarne. Ups. Aha. No. Okej. Okej. Dobrze. Na spokojnie, na spokojnie. Super. O. Aj, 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 aj. Push myself off of it.
You're not allowed to do it. When you start, your both feet need to be off the ground, you need to be stable. You cannot jump off the ground.
A. Trudne, trudne. No, ześlizguję się z tego.
Mm-hmm.
Mm. O, o kurde. Męczące strasznie.
Wow, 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 wow.
Moje przedramiona płoną, czuję straszną pompę i teraz Dima próbuje tą samą trasę zrobić. Powiem wam, że jak na pierwszy raz próbowanie tego, czwarta trasa i że zrobiłem to, bardzo nice. O! Grab this one, try to reach this one and step on that one.
For me.
Break. Okay. O! No climb something. Dawaj, wspinaj się tutaj na trójeczkę.
A co, co, co? O kurwa, o kurwa, o kurwa.
Obie stopy chyba, na tym dużym. E? Nie, stopą, stopą. Najpierw wejdź i się od razu stopą. O, i sięgnij tam do góry. Większość ciężaru ciała na twoją prawą rękę. Czy nie? O, o, o. No, no, no. O! Ześlizgujesz się cały czas? Spróbuję.
Chcesz spróbować?
Chcę.
Jezus. O. You can do it.
O, o. Dotknąłem, okej?
Pokaż rękę.
Okej, poszedł teraz w takim razie na niebieskie. O, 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 wow. Hey, you, you got it. You got it.
Nie wiedział, że, nie wiedział, że to jest dla nóg płyty. Well, spróbuj jeszcze raz.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Tak.
Okej. No i teraz wspina się Dima na niebieskie. On to zrobi. Ma dużo tutaj do yy, pola do popisu. Aha, aha. O, o! You can do it, you can do it.
No.
Bardzo czuję moje łydki, stopy. Tutaj palce bardzo mnie naciska. To jest bardzo męczący sport. Jeżeli ktoś z was to potrafi, to bardzo was szanuję, że umiecie się tak dobrze wspinać. To jest pierwszy raz mój e, próbowania czegoś takiego i ja mam bardzo dużo fanu. Wspólne wyjście ze znajomymi właśnie na tak, do takiego miejsca, na ścianki wspinaczkowe. Myślę, że to jest genialny pomysł. Ludzie sobie chillują.
Na zmianę sobie ws- wspinacie się, chodzicie tutaj dookoła, patrzycie na trasy, e, wspinacie się, patrzcie, jak kto się wspina, pomagacie się sobie nawzajem. Bardzo fajny sposób na spędzanie wspólnego czasu. Ja zrobiłem czwórkę.
Czwórkę, tak?
Czwórkę zrobiłem najwyższą trasę.
Dwie. Dwie czwórki.
Dwie czwórki. Tutaj dotknąłem, dosłownie dotknąłem, ale spadłem od razu. Ale i nie wiem, czy uważam to za zaliczone, uważam, że tak. Słuchajcie, jak e, są takie, takie szybkie wspinaczki, takie wiecie, bouldering race na olimpiadzie, to oni muszą tylko dotknąć na górze, na samej górze, żeby zaliczyć. Ja tak zrobiłem tutaj, więc uważam, że zaliczone. Spróbujemy znaleźć jakąś piąteczkę. To będzie mega hardkorowy challenge, ale dam radę. To jest najtrudniejszy challenge. Żółta trasa, banany, piąteczka. Najwyższy level tutaj to jest dziewięć. Jest pierwszy raz tutaj, kiedy jestem. Jak to mi się uda, to jestem najlepszy.
Boulder Master.
Jestem po prostu master.
No.
Jezu! Już mnie bolą ręce.
Ojej.
My hands are fucked. Moje ręce już są strasznie bolące.
O.
Już mnie boli. Dima musi wam jeszcze coś powiedzieć. Subskrybuj.